Talia pięćdziesięciu dwóch kart wygląda zwyczajnie, a jednak liczba możliwych układów jest tak ogromna, że niemal każdy, który powstaje po tasowaniu, nigdy wcześniej nie istniał i raczej się już nie powtórzy. Spróbujmy to ogarnąć. Pierwszą kartę możesz ustawić na pięćdziesiąt dwa sposoby, drugą na pięćdziesiąt jeden, trzecią na pięćdziesiąt i tak dalej, czyli pięćdziesiąt dwa silnia, a wynik widzisz na ekranie. Tyle różnych układów może mieć jedna talia kart. Brzmi abstrakcyjnie? To wyobraź sobie, że gdyby każdy człowiek, który kiedykolwiek żył, czyli około stu siedemnastu miliardów, tasował talię co sekundę przez całe swoje życie, to dałoby to sto trzydzieści miliardów miliardów układów. Dużo, ale wciąż nieporównywalnie mało. Aby poznać wszystkie możliwe układy kart, potrzebowalibyśmy ponad sześciuset tysięcy miliardów, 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 miliardów ziem pełnych ludzi tasujących bez przerwy. I mając to na uwadze, by naprawdę dobrze przetasować talię, musisz to zrobić dokładnie siedem razy. Ale o tym kiedy indziej.